Cześć, zapraszam Was w kolejnej lekcji z cyklu Poszerzamy słownictwo. Jak zwykle poszerzamy to słownictwo w trzech krokach. Krok pierwszy, czytamy krótki tekst z książki. Drugi krok, tłumaczymy, wyciągamy słowa, które nas interesują. I krok trzeci, z tymi słowami budujemy własne zdania. No dobrze, więc pora Wam zdradzić, z jakiej książki bierzemy dzisiaj tekst. Tekst weźmiemy z książki Lernspaß mit Lesen, czyli przyjemność nauki z czytania. Jest to książka dla dzieci, jednak takie właśnie książki dla dzieci są wyjątkowo wdzięczne, ponieważ mamy proste, krótkie zdania, ale bardzo życiowe i e, wartościowe, z których naprawdę możemy wiele słów e, wziąć, wyciągnąć dla siebie. E, krótki tekst polega, to, to tekst, który jest w sumie poleceniem do zadania i e, takie polecenia do zadań są również bardzo fajne, ponieważ wtedy dowiadujemy się na przykład, jak powiedzieć wpisz, em, zaznacz, zakreśl. Wiecie, takie słówka, które też przydadzą nam się na przykład w urzędzie. No dobra, to czytamy ten krótki tekst. In dem Buchstabenrad sind Wörter versteckt. Du findest sie, wenn du jeden vierten Buchstaben in die leeren Kästchen einträgst. Um, tutaj weźmiemy sobie, wyciągniemy z tego krótkiego tekstu dwa czasowniki, czasownik verstecken oraz eintragen, ale również chciałabym zwrócić Waszą uwagę na zwrot jeden vierten Buchstaben. Przeczytam jeszcze raz tekst, przetłumaczymy go sobie, wyciągniemy nasze słowa. In dem Buchstabenrad, czyli um, w takim kole liter, tak, mamy tutaj koło i w nim są litery, Rad to koło, Buchstabe to litera, Buchstabenrad, sind Wörter versteckt, czyli są ukryte słowa. Verstecken to właśnie ukrywać. Du findest sie, czyli znajdziesz je, wenn, jeśli du jeden vierten Buchstaben in die leeren Kästchen einträgst, czyli jeśli co czwartą literę wpiszesz w pustą mm, kratkę. Eee, I teraz e, słuchajcie, w puste kratki. Eintragen to właśnie wpisywać. Ciekawy zwrot to jeden vierten, o tym sobie też powiemy, czyli co czwarty, co drugi i tak dalej, jak to powiedzieć w języku niemieckim. Zacznijmy od naszego pierwszego czasownika verstecken. Verstecken oznacza właśnie ukrywać. Możemy ukrywać się i wtedy mamy sich verstecken, albo możemy ukrywać coś bądź kogoś. Na przykład Er hat die Ostereier versteckt, czyli on ukrył wielkanocne jajka.
E, albo die Mutter versteckt die Schokolade vor den Kindern, czyli mama ukryła czekoladę przed dziećmi. Die Mutter versteckt die Schokolade vor den Kindern. Mama ukrywa czekoladę przed dziećmi. Mamy tutaj czas teraźniejszy. E, drugi czasownik, jaki nam się tutaj pojawił, to eintragen i to oznacza rzeczywiście wpisywać. Na przykład e, możemy mieć na jakimś formularzu e, napisane Bitte tragen Sie hier Ihren e, Namen ein, czyli proszę, e, niech Państwo wpiszą, czy też Pani niech wpisze swoje nazwisko. E, tutaj jeszcze, tak? Czyli e, bitte tragen Sie hier Ihren Namen ein. Eintragen to właśnie wpisywać, ale także eintragen możemy usłyszeć w urzędzie jako, w znaczeniu jako rejestrować. Czyli jeżeli ktoś kogoś rejestruje, to także użyje tego czasownika eintragen. Zajmijmy się teraz tym zwrotem jeden vierten, czyli co czwarty. Tutaj mamy jeden vierten, czyli mamy już odmienione w bierniku to słówko jeden. Normalnie jak powiemy co czwarty w mianowniku, to powiemy jeder vierte, jeder zweite, co drugi. Tak, czyli jeder plus um, liczebnik um, i odmieniamy tak samo jak e, jeden jak rodzajnik, vierten jak przymiotnik, czyli jeden vierten tutaj mamy w bierniku, ponieważ mamy czasownik wpisywać kogo co, czyli co czwartą literę. Zaś w mianowniku co czwarty to jeder vierte, co drugi jeder zweite i tak dalej. Co trzeci, co piąty, nad taką zasadą stworzymy e, ten zwrot. Napiszcie koniecznie swoje zdania z czasownikiem verstecken, z czasownikiem eintragen, pamiętając, że czasownik eintragen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym. Jeżeli macie ochotę, to również ze zwrotem jeder vierte oder jeder zweite oder jeder dritte. Do zobaczenia.